Zakończyliśmy budowę Centrum Zdrowia Matki i Dziecka, a niezbędna jest onkologia, która spełnia standardy europejskie. Stąd też nasza decyzja o przygotowaniu projektu i złożeniu jego do konkursu do Funduszu Medycznego. Budowa Lubuskiego Centrum Onkologicznego w Szpitalu Uniwersyteckim to nie jest wyzwanie kosmiczne, to jest proza życia. My takie centrum powinniśmy mieć. Oczywiście nie starcza środków finansowych na wszystko i pomimo tego, że w tym roku inwestujemy w szpital kliniczny kolejne 100 milionów, to jednak tak dużych środków na taką inwestycję samorząd nie posiada. Dlatego będziemy aplikować, będziemy również namawiać ministra zdrowia, robimy szeroką kampanię społeczną na rzecz lubuskiej onkologii. Ja jestem przekonana, że ona powstanie. Jeżeli nie uzyskamy środków teraz w tym konkursie, to będziemy przygotowywać inne warianty, ale my musimy zmienić obraz onkologii w regionie. Projekt przygotowujemy na kwotę 300 milionów złotych, to jest tak na dzień dzisiejszy. Zdaję sobie z tego sprawę, że mogą być potrzebne dużo większe środki finansowe, biorąc pod uwagę inflację, jaka jest w tej chwili, oraz sprzęt wysokospecjalistyczny, sprzęt onkologiczny jest bardzo drogi, więc z pewnością, gdy inwestycja będzie dobiegała końca, trzeba będzie zweryfikować te ceny, ale mamy też fundusze europejskie dla regionu lubuskiego, to jest 915 milionów euro. W ramach tych środków jestem przekonana, że sprzęt innowacyjny, wysokospecjalistyczny będzie można sfinansować, tak samo jak poradnie, jak dzienną chemioterapię, bo wiemy, że takie działania mamy zapisane, wynegocjowane z Komisją Europejską w naszym programie. Nie składamy tylko wniosku do Funduszu Medycznego, ale chcemy pokazać ministrowi zdrowia, że jest olbrzymie zapotrzebowanie tutaj w regionie. Mieszkańcy zwracają na to uwagę, że trudno się nieraz jest dostać do specjalistów, do profesorów, którzy zajmują się leczeniem onkologicznym. Chcemy pokazać, jakie ma to wielkie znaczenie społeczne, bo my to wiemy w regionie, ale Zielona Góra jest daleko od Warszawy. Minister zdrowia nie wie, bo nigdy tu nie był, więc chcemy go o tym przekonać. Każdy może złożyć podpis pod petycją tak dla lubuskiej onkologii. Nie trzeba osobiście koniecznie, chociaż listy tutaj będą wyłożone w Urzędzie Marszałkowskim, w Szpitalu Klinicznym w Zielonej Górze, ale również można się podpisać w internecie. Jestem przekonana, że nikt nie odmówi takiego podpisu, tak dla lubuskiej onkologii. Możemy zebrać nawet 1 000 000 podpisów, tylu jest Lubuszan, wszystkie ręce na pokład.